Siemano, siemano YouTube. Cześć wszystkim widzom. Dzisiaj mamy trening 50 na 50, trening 50, to się będzie nazywał. Z tego względu, że 50 powtórzeń będę się starał robić bez kamizelki. Kolejne 50 robimy w kamizelce 10-kilowej, więc no jest lekki opór. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Wszystkie ćwiczenia będą rozpisane jakoś za chwileczkę. Planuję zrobić 25 podciągnięć. I co? Lecimy z tym treningiem, ziomuś. Jak nie subskrybujesz tego kanału, jeszcze go nie polubiłeś, no to bardzo zachęcam Cię do tego, żebyś to zrobił. Najszybciej rozwijający się kanał w Polsce na sportowo. Jedziemy z treningiem, mordo. Ojejku, jejku. Jestem już po 4 seriach z 10-kilówką. Ojejku, już strasznie to odczuwam. No ale jeszcze jest jedna seria z kamizelką. Później rozpinamy pasy i mam nadzieję, że tym razem będzie to jakoś szybciej szło, chociaż już jestem naprawdę mega wycieńczony. Daj znać, co myślisz o takim treningu. Może sam chcesz podjąć się takiego treningu? Napisz w komentarzu, polub ten kanał i subskrybuj go, byku. 40 minut i woda pękła. Następnym razem będę musiał wziąć ze 3 takie, stary.
No i gicior ziomuś, pośmigane, potrenowane, trening 50 zrobiony. Efekty będziesz mógł zobaczyć w moich shortsach, do których Cię odsyłam, zarówno do ostatniego filmu, gdzie pokazywałem 5 wariantów w staniu na rękach. Zachęcam do obejrzenia w shortsach. Tak samo jak zrobić podciągnięcie, jak zrobić pompkę. Znajdziesz tam wiele różnego rodzaju poradników, jak zrobić dane ćwiczenie. No i oczywiście ostatnie 5 prostych ćwiczeń na ławce, do których też Cię zachęcam, żebyś zobaczył. Może Ci się spodobają, może sam będziesz chciał te ćwiczenia zrobić, sam się w nie wkręcisz. Są po prostu dla każdego łatwe i użyteczne do początkującego treningu. Tylko jak się drę. No i co? W tym filmie to już tyle. Teraz trzeba to wszystko żelastwo do domu zapakować. Rowerek. I co? Widzimy się w następnym filmie, widzu. Subskrybuj, komentuj i polub ten kanał, by być ze wszystkimi filmami na bieżąco. Pozdro dla Ciebie. Dzięki.